There's three laps of fuel remaining.
Rozbijaj strugę, do lewej zjedź.
Do lewej, na maksa. Wachluj.
I już z powrotem wróć.
Wracaj, wracaj na swój.
Pal, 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 pal.
No spokojnie, masz wewnętrzną.
Masz dużo.
Ale żeby ci na prawo nie szedł.
Three laps of fuel remaining.
Ładnie.
Pal już wszystko. Pal teraz, pal.
Pal, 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 pal.
Do trzydziestki.
Oni się biją.
Już, już. Tu resztę wypalasz na sam.
Na hangar stage już resztę, całą resztę.
Teraz zostaw.
Oni się... O, klofko trochę wyżej.
O! Spokojnie. I jedziesz.
Full full pal, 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 pal.
Pal, pal, full.
Do prawej, do lewej, do prawej, do lewej.
Do prawej, wachluj, wachluj, wachluj. Biję, biegam. Nie.
Wewnętrzny. Overtake.
Dobra, trzymaj się tej prawej, trzymaj się tej prawej.
O.
Dawaj, dawaj. O kurwa. Oj, oj.
Kurde mać!
Nice! Brawo, Pikel.
Brawo.